Święty Marcin w Łanach. Tegoroczne obchody zgodnie z tradycją rozpoczęło nabożeństwo oraz występy dzieci. Następnie orszak Świętego Marcina wyruszył w kierunku sali wiejskiej.
Święty Marcin spotkał na swej drodze żebraka, który był biedny, głodny, nie miał co zjeść, w co się ubrać. Święty Marcin w swojej dobroci oddał mu połowę płaszcza, a następnej nocy przyśnił mu się Chrystus właśnie w tym płaszczu i jak gdyby oddał posługę, przysługę samemu Chrystusowi w tym żebraku obecnym, którego napotkał.
Podczas wydarzenia odegrana została scena przedstawiająca znaną legendę o Świętym Marcinie. Występ z zaciekawieniem oglądali zarówno najmłodsi, jak i trochę starsi.
Pięknie śpiewały, pięknie grały, także babcie zadowolone, dziadkowie, myślę, po to tu przyszły, żeby się nacieszyć.
Bardzo super, pozytywne. Jestem już trzeci raz tutaj w tej miejscowości. Bardzo fajnie tu jest.
Bardzo ładnie można czegoś o tradycji nauczyć, prawda? Naszej tutaj chrześcijańskiej, o świętym Marcinie.
Tuż po przedstawieniu mieszkańcy licznie odwiedzali stanowiska gastronomiczne. Oczywiście, jak na obchody Świętego Marcina przystało, każdy miał okazję spróbować rogali.
Typowo rogale świętomarcinowskie robi się z białego maku, także część mamy właśnie z tym makiem, część mamy z marmoladą tradycyjne od naszego lokalnego piekarza.
Jako DFK my akurat sprzedajemy tradycyjny Glühwein, po polsku grzaniec. Poza tym wiele atrakcji jest, jest kawa, ciacho oczywiście, do każdego coś dobrego.
Przychody ze sprzedaży przeznaczone zostaną na działalność szkoły, przedszkola, DFK oraz parafii. Dzięki zaangażowaniu lokalnej społeczności obchody były czasem radości, celebrowania tradycji oraz jednoczenia się.